Dziękuję, że znaleźliście, panie rektorze, czas, żeby jeszcze na chwilę spotkać się w ratuszu. Bardzo chcemy wam pogratulować też wszystkich ostatnich też sukcesów. Dla nas to, dla nas to jest coś niesamowitego, takie, takie wyniki. Pokazujecie, że w Olsztynie można. Ja wiem, że bez naszego partnera Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, który ma taki ładny stadion lekkoatletyczny, <laughs> ciężko by było takie lekkoatletyczne wyniki, ale będziemy współpracować dalej, żeby, żeby tych obiektów, tych miejsc było, było więcej. Kiedyś Olsztyn miał taki stadion, może, może jakoś nam się wspólnie uda tę infrastrukturę poprawiać, ale, ale jeszcze raz dziękuję za ten, za to, że A Z S jest w tym sporcie. Moi drodzy, także bardzo, bardzo wam, bardzo wam dziękuję za to. Dziękuję też rodzicom i trenerom <laughs> i menadżerom. Bez was tutaj, wiem, nie, nie, nic, nic nie byłoby możliwe. No, najlepsze są takie chyba, naj, najlepszy model, najbardziej sprawdzający się, nie wiem, czy to specyfika polskiego sportu, czy olsztyńskiego, ale chyba, chyba w ogóle, że takiego zaufanego menadżera w postaci rodzica czy kogoś bliskiego się ma. Oczywiście Olsztyn ma, ma bogate te tradycje sportowe. Mamy, mamy oczywiście bardzo dużo klubów, z którymi się staramy spotykać na bieżąco. Ostatnio takich spotkań było dużo, problemów też, ale wspólnie je rozwiązujemy. Także moi drodzy, jeszcze raz wielkie gratulacje i żeby nie było, jesteśmy tu po to, żeby od was posłuchać o waszych tutaj oczekiwaniach, nadziejach i, i, i sprawach. Także panie rektorze, oddam panu na razie jeszcze głos.
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, <clears throat> również serdecznie dziękuję. Cieszę się na tą synergiczną współpracę uczelni, Uniwersytetu, A Z S-u z miastem. Liczymy oczywiście na dalszą dobrą współpracę. Przed nami igrzyska, przed nami ważne, ważne też mistrzostwa. Mamy czwórkę naszych wspaniałych sportowców na igrzyskach. Też także bardzo silna reprezentacja, najlepsza w zasadzie, najliczniejsza od lat, jak, jak, jak pamiętam, także jako uczelnia jesteśmy bardzo dumni, wspieramy też ile, oczywiście ile możemy. Nie tylko finansowo, finanse są ważne, ale też właśnie infrastrukturą, też pomocą wszelką, jak tylko jest to możliwe i widać, to skutkuje oczywiście też ciężka praca tutaj Państwa, mamy dwóch naszych przedstawicieli, panią Anastazję i pana Konrada.
Także oczywiście liczymy, trzymamy kciuki, będziemy bacznie i pilnie obserwowali, jak to będzie wyglądało i mamy nadzieję, i tak jesteśmy bardzo już dumni z tego, że jesteście Państwo na igrzyskach, lada chwila, a jak uda się, a, uda się jeszcze z większym sukcesem, to tym bardziej będzie się serce radowało i, i trzymamy jeszcze raz kciuki. Także serdecznie dziękujemy, liczymy na, na, na dobre wyniki, Panie Prezydencie, również i liczymy na dobrą, synergiczną współpracę między uniwersytetem a, a miastem. Dziękuję pięknie.
My się ostatnio widzieliśmy online, ale panie Konradzie, może pan powtórzy, jakie plany, zamierzenia. Kiedy pana, kiedy trzymać kciuki najmocniej? W którym momencie?
Drugiego sierpnia tak naprawdę, czyli już na samym początku igrzysk tych lekkoatletycznych, bo pierwszego chyba są, zaczyna się lekkoatletyka na igrzyskach, ja drugiego od razu mam pierwszy ogień idę. Natomiast no, kciuki to polecam trzymać całe, po prostu całe igrzyska, nie tylko za, za nas tutaj olsztynian, ale za, za, za całą naszą reprezentację, bo, bo jest naprawdę liczna, więc, więc trzymajcie kciuki, my na pewno damy z siebie wszystko.
Cały czas.
Myślę, że samo to, że już jesteśmy zakwalifikowani na te igrzyska, to już jest mega duży sukces. Wczoraj nawet chyba sprawdzaliśmy, w historii Polski jest około dwóch tysięcy olimpijczyków w ogóle, więc, więc to jest już naprawdę duży honor i duży zaszczyt być olimpijczykiem. To już będą moje trzecie igrzyska, także mam nadzieję, że nie ostatnie.
Nie słyszałem o tych planach na tam pięć kolejnych.
Nie, no może nie pięć kolejnych, ale, ale jeszcze dwa, jeszcze dwa albo trzy kolejne, zobaczymy o ile, o ile, na ile po prostu zdrowie pozwoli, bo jednak no, wyczynowy sport ze zdrowiem nie ma nic wspólnego. E, a ja już trenuję od, mam dwadzieścia siedem lat, więc pewnie trenuję od jakichś dwudziestu, więc e, gdzieś tam to zdrowie na pewno trochę podupada, ale daję z siebie wszystko i mam nadzieję, że, że jeszcze na kolejne i jeszcze na kolejne igrzyska będziemy razem.
No, pa, pani Anastazjo, o, pani igrzyska będą pierwsze.
No pierwsze igrzyska.
<laughs>
Najmłodsza na igrzyskach.
Wow.
No tak, przede mną jeszcze Mistrzostwa Europy za kilka dni w Banskiej Bystrzycy, y, gdzie będę walczyła o medal y, i w sztafecie i na czterysta metrów. Y, No a potem planuję już do Paryżu.
Jest czas na jakieś życie dodatkowe jeszcze takiej nastolatki?
Znaczy no teraz w tym okresie jest dosyć gorący okres i dużo tych wyjazdów jest i na obozach, i na zawodach, więc no ciężko, ale chwila zawsze się znajdzie.
Oprócz.
Jakoś dajemy radę logistycznie to wszystko ogarnąć, żeby Natka jeszcze znalazła czas na wypoczynek i regenerację.
Mama wspiera.
Tak się, tak, to się zdarzyło na początku wspieram. <laughs> Jestem praktycznie na każdym zgrupowaniu, na każdym treningu, więc i zawodach na wsparcie.
Jest mama jeszcze w stanie nadążyć, go, biec za.
No, czasami jest ciężko, ale, ale dajemy radę.
Rewelacja, gratulacje, to, to już taki poziom mistrzowski zawodników i, i rodziców, i trenerów, i całego zaplecza, żeby do takiego Do takiego etapu dojść w swoim życiu. To naprawdę schylam nisko głowę też jako rodzic. <laughs> Nie wyobrażam sobie, jaka to, jaka to potężna praca musi być, ale oczywiście w tym wszystkim jeszcze przede wszystkim talent, którego bardzo Wam gratuluję. I takiej tej samodyscypliny, że jesteście przykładem takim, jak, jak można to życie swoje zorganizować w piękny sposób. A my prowadzimy naszą Aleję Sław Olsztyńskiego Sportu na, <laughs> na Okielu. Mam nadzieję, że, że przyjdzie taki moment, kiedy będziemy tam mogli odsłaniać wasze tablice i chwalić się wami, pokazywać, bo jesteście takim przykładem w tych takich trudnych czasach, jak, jak sport może wychowywać, może oddziaływać. Pani prezydent chce coś dodać? Pani prezydent zajmuje się sportem w Olsztynie już od wielu, wielu lat.
Między innymi, nie no, nie od wielu, ale między innymi sportem. Bardzo serdecznie Państwu gratuluję. Tak jak pan prezydent powiedział, spotykaliśmy się z olimpijczykami naszymi tutaj z regionu, z Olsztyna. Potwierdzaliśmy, że trzymamy kciuki i kibicujemy całym sercem. Jeszcze nieoficjalna wiadomość, że pani Anastazja również dostała kwalifikację olimpijską, zdobyła tą kwalifikację. Tym bardziej wielkie gratulacje i, i obiecujemy też trzymać kciuki i kibicować całym sercem. Także bardzo serdecznie gratulujemy już samej kwalifikacji, bo to jest na tym etapie młodego zawodnika, bo, bo to jest, bo to jest dopiero taki początek, myślę, że wielkiej kariery. Serdeczne gratulacje jeszcze raz i bardzo serdecznie gratulujemy trenerom, bardzo serdecznie gratulujemy również rodzicom, bo tak jak pani zauważyła i potwierdził również trener Bukowiecki podczas naszego spotkania, to, to cały sztab ludzi pracuje na, dla tego, dokładnie, dla tego zawodnika, również na jego sukces.
Tak, cały team po prostu.
Czyli pan Konrad będzie mógł coś podpowiedzieć, jak, jak tam na tych igrzyskach tam się ogarnąć.
No już ma na pewno większą wprawę.
<laughs>
Tak.
<laughs> Wielokrotną.
Jak się nie zgubić w tym tłumie.
No teraz faktycznie te igrzyska już będą takie, powiedzmy, normalne, bo te poprzednie w Tokio były te, te pandemiczne i faktycznie wyglądało to zupełnie inaczej. My nie mogliśmy nigdzie wychodzić poza wioskę, jakby codziennie w ogóle musieliśmy robić testy, rano do, donosić to jakieś tam probówki. E, więc mam nadzieję, że już takie igrzyska nie, nie wrócą i te, te już będą normalne.
Rewelacja. Ba- bardzo Wam zazdrościmy tych doświadczeń i jesteśmy dumni, że reprezentujecie i nasze miasto Olsztyn i Uniwersytet Warmińsko-Mazurski. I pozwólcie, że takie mamy jakieś takie listy gratulacyjne, ale to takie na razie pierwsze, to chcemy Wam gratulować potem wyników na tych igrzyskach i takie drobiażdżki od nas.
Jak, jak, jak mamy? Jest z pan, pan, a, pan, panie rektorze, no pana też mamy.
Dla mnie?
W okolicy, tak.
Ale to mam, ale to mam biegać, grać?
<laughs> Umiesz się dogonić?
Wszystko naraz.
Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo.
Panie Aleksandrze. O, proszę dla pana Aleksandra.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Konrad, idziemy do Konrada.
Dziękuję. Deklaruję dobrze.
Konrad, uff, gratulacje. Trzymaj się, zdrowia, że tam się nie daj złapać, bo tam kontuzją. Świetnie, rewelacja. O, spróbujemy. Dziękuję bardzo. O, pani Anastazję.
Dziękuję.
Aleksandro.
To już nie pierwszy raz.
Poprawimy. Gratulacje, Anastazja.
Zgadza, ma, ma brata Aleksandra, więc
Powodzenia, proszę dziękować.
Jest brat?
rodzinie zostaje.
Może, może pojedzie za chwilkę.
Ireneusz, panie Ireneusz, panie Ireneuszu. Dzięki wielkie, gratulacje. Dzięki za, dzięki zaangażowanie. Pan kierownik. Pani Marta. Proszę tam pilnować naszego.